Ewangelia według świętego Marka, rozdział 16, wiersz 14 i 15. Później zaś ukazał się im 11, gdy siedzieli przy stole. Wtedy ostro zganił ich za niewiarę oraz upór serca, ponieważ nie uwierzyli tym, którzy go widzieli zmartwychwstałego. I powiedział im: idźcie do najdalszych zakątków świata i głoście tam dobrą nowinę wszystkim bez wyjątku. Rozmowa po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, kiedy spotykał się z uczniami, którzy dali się opanować wątpliwościami. Nie wierzyli nawet, gdy już docierała do nich ta nowina, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, bo już niektórzy ich widzieli, kobiety, Maria Magdalena między innymi, ale mężczyźni, no właśnie ta ich duma, pewność siebie, nie uwierzyli, nie zajęli właściwej postawy i czytamy tutaj, że Jezus, kiedy się z nimi spotkał, to ostro ich zganił. No, tak ostro ich zganił, że to zostało nawet zapisane przez ewangelistę Marka i do dzisiaj to czytamy. Ta sprawa stała się jawna. Jezus Chrystus no tak ostro z nimi porozmawiał, ale nie po to, żeby ich skrytykować, zdołować, zniechęcić i odrzucić, tylko żeby ich zmobilizować, żeby ich nawrócić, bo zaraz następny wiersz, tak jak czytamy, powiedział do nich w tym kontekście, w tym temacie nagany, jawnej nagany, powiedział do nich: idźcie do najdalszych zakątków świata i głoście tam dobrą nowinę. Czyli Pan Jezus Chrystus, kiedy poruszył nawet trudny temat, trzeba było jawnie zganić uczniów, tych 11, to i tak nie zrezygnował z nich. Ale powiedział: ja będę z wami. Czyż nie jest to twórcza krytyka? Czyż nie jest to jawna nagana, która wyprowadza z jakiegoś takiego stanu niewiary, pasywności, zniechęcenia? Właśnie kiedy Jezus jest też dla nas przykładem takiej reakcji, że w jawny sposób można kogoś też zganić. Oczywiście potrzeba w tym wiele mądrości też i wyczucia i rozeznania, z kim można sobie na to pozwolić. No, 11 uczniów, Judasza już nie było, przez 3 lata chodzili z Jezusem i była tam już baza zaufania, takiej dobrej znajomości, dobre relacje były. Nie można jawnie ganić kogoś, kogo znamy tylko tak pobieżnie. Ale gdy popatrzymy również na przykład apostoła Pawła, kiedy zauważył obłudę Piotra, wielkiego również apostoła, to też czytamy, że jawnie sprzeciwił mu się, otwarcie sprzeciwił się Piotrowi, dlatego że w Piotrze pojawiła się taka obłuda, robił uniki, najpierw jadł z poganami, później się wycofywał.
I w tym momencie, kiedy apostoł Paweł to zauważył, że jest potrzeba, żeby jawnie go zganić, sprzeciwić mu się, to też to uczynił. Nie możemy kryć siebie nawzajem swoich błędów, złych postaw, zachowań, decyzji, tylko dlatego, że się dobrze znamy i nie chcemy naszych relacji psuć. W zasadzie prawdziwe, dobre relacje polegają na tym, że możemy czasami też bezpośrednio zwrócić sobie uwagę, możemy to jawnie uczynić, publicznie przed wszystkimi. Oczywiście nie ze wszystkimi możemy sobie na to pozwolić, ale jeżeli mamy takie relacje, na których możemy się oprzeć i wiedzieć, że no właśnie, takie oficjalne, publiczne napomnienie, zwrócenie uwagi, to nie musi być planowane. W przypadku apostoła Pawła to było takie wręcz spontaniczne. Zauważył Piotra w jego obłudzie, no to w tym momencie zareagował od razu. Czy też Jezus spotkał się z 11, zwrócił im uwagę, zganił ich ostro. Dzisiaj o tym czytamy, wszystko takie jawne, oficjalne i popatrzmy, że wcale tych 11, ani apostoł Piotr też był wśród tych 11, czy później tej sytuacji z Pawłem, wcale to nie spowodowało, że teraz mamy złe zdanie o tych ludziach, że o nich źle myślimy, o jak oni zawiedli. Nie, to przyjmujemy jako pewną lekcję dla nas, bo oficjalne, publiczne napomnienie, nagana nawet, to już takie bardziej ostrzejsze słowo, po to jest udzielana, aby inni obserwatorzy, słuchacze zostali ostrzeżeni. Chodzi również o to, żeby pokazać, że bronimy zasad, etycznych zasad, w których żyjemy, którymi się kierujemy. Oczywiście jawna nagana ma swoją cenę. To zaboli kogoś. W tym momencie jest nieprzyjemne, jest trudne, ale zdajemy sobie sprawę, że ta osoba jest w stanie to znieść. A korzyść z takiej jawnej nagany jest taka, że jeszcze inni to widzą, słyszą i czują się, no właśnie, napomnieni, czują się wyczuleni, aby trzymać się zasad, które dał nam Bóg, aby w nich żyć. Niech Bóg nam dopomoże, kochani, abyśmy wiedzieli, kiedy możemy sobie pozwolić na jawną naganę. Niech Bóg nam też da siły, kiedy my będziemy zganieni, kiedy my będziemy skrytykowani w oficjalny, publiczny sposób, aby też właściwie do tego się odnieść z pokorą. Patrzmy na to, co ta cała sytuacja, niezręczna, niejednokrotnie nieprzyjemna, ma przynieść jaką korzyść, aby jeszcze inni mogli się nauczyć. Dziękujemy Ci, Panie, za tą dość trudną lekcję, ale dopomóż nam w niej się odnaleźć, kiedy przyjdzie taka sytuacja. Amen.